W tym spotkaniu czeka nas zaciekła rywalizacja. To piąty mecz rozgrywek grupowych.
Ogromne emocje, olbrzymie oczekiwania. Proszę popatrzeć na zawodników i ich skupienie.
W dzisiejszym spotkaniu Juventus gra przeciwko Feyenoordowi. Robi się niebezpiecznie. Gwizdek sędziego, będzie rzut wolny. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Marchisio. Ma szansę na dośrodkowanie. Pjanic. Dybala! I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Toni Vilhena. Kuyt. El Ahmadi. Próbował, ale nie udało się. Juves ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Juventusu. Gonzalo Higuain. Toni Vilhena. Elia. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Dośrodkowanie. Kuyt! Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Dybala. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Elia. Jorgensen. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. No, prawie padał na murawę, ale jednak jakimś cudem zdołał utrzymać się na nogach. Świetnie rzucił prostopadle. Elia! Ależ wspaniale! No, przejął, ale nie opanował piłki. Już blisko pola karnego. No, strzela! Ależ spudłował, mogli prowadzić.
Pjanić. Khedira. No i przejęli w ostatniej chwili. Stadion Juventusu jest samowystarczalny energetycznie.
A to za sprawą farmy ogniw fotowoltaicznych zapewniających energię elektryczną na potrzeby stadionu oraz kolektorów słonecznych, które podgrzewają wodę.
Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Brawo, nie oddaje piłki. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Próbował, ale nie udało się. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle. I za chwilę Juventus z rzutu rożnego. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Sami Khedira. Daniel Alves! Gdyby to był celny strzał, prowadziliby. Dybala. No, z tego miejsca można strzelać. Higuain! Jeśli ktoś będzie robił składankę filmów z kiksami, obawiam się, że ta akcja będzie jednym z faworytów.
Żeby zmarnować taką okazję, trzeba się naprawdę postarać.
Marchisio. No, może być groźnie. Ależ pięknie grają piłką. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Karsdorp. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Kuyt! Dzięki temu trafieniu prowadzą. Takiego gola określa się typowa bramka do szatni. Sędzia zaraz zakończy pierwszą połowę.
Tak, na drugą wyjdą na pewno z lepszymi humorami i bardziej bojowym nastawieniem.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Pierwszy.
Jacku, jak do tej pory bardzo emocjonujące rozgrywki, prawda? Rozpoczyna się właśnie druga połowa meczu piątego dnia rozgrywek. Do końca fazy grupowej pozostała już tylko jedna runda spotkań.
Zgadzam się, to jest fascynująca grupa. Końcówka spotkania powinna być bardzo ciekawa.
Strzela! Aj, bardzo niecelnie teraz. Chiellini. Dybala. No, już blisko pole karne. Khedira. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Blisko już do bramki. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Zdecydował się na strzał. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Pjanić. Dybala. Blisko pole karne, może strzelać. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Gonzalo Higuain. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Za moment Juve wznowi od wrzutu z autu. Alex Sandro. Dybala. Sami Khedira. Wszystko na jeden kontakt. Dybala! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Strata w środkowej strefie boiska. Toni Filiejna. Ryzykownie, ale udanie.
Robi się niebezpiecznie. Atak pozycyjny długo rozgrywany. To może być remis. Pjanić! Świetnie interweniuje. Jorgensen. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Juve zdecydowanie w ataku. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus. Pjanić. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego. Dybala. Vejinović. Odegrał ponownie piłkę. Higuain. Szansa! Jeśli ktoś będzie robił składankę filmów z kiksami, obawiam się, że ta akcja będzie jednym z faworytów.
Żeby zmarnować taką okazję, trzeba się naprawdę postarać.
Zostało pięć minut, a wciąż jedna bramka przewagi. Wybiega na pozycję.
No, tu niewiele brakowało, żeby uniknąć spalonego, chociaż zawodnik i tak nie miałby stuprocentowej sytuacji.
Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Znakomita wymiana. Zaraz możemy mieć remis. Źle, że spudłował w tak ważnej sytuacji. Ewidentnie nie wytrzymał ciśnienia.
Tak, choć zwykle przy takich okazjach strzela bramki, to teraz musiały zjeść go nerwy.
Toni Vilhena. Vejinović. Blisko pole karne. Jest szansa! Złapał piłkę bramkarz. Triumf Feyenoordu Rotterdam.